Jak fajerwerki mają się do piesków?
Iskry mogą lecieć tak czy inaczej. <laughs> Napisałeś do mnie, jak w ogóle zobaczyłeś nasz film o odczulaniu. Nie strzelam fajerwerków, strzelam focha na przykład sobie w Sylwestra, ale jakby po prawej stronie nie, mniejsze zło.
No to było pierwsze, co mi napisałeś.
<laughs>
<laughs> W panice ja biegnę też do tego, żeby go odgonić.
O wow. Fajerwerki też trzeba umieć. To nie jest takie, wiesz, bo
Trzeba umieć, tak. Strzelanie między blokami to jest największa patologia, największe zło. I
można to robić, ale jakby to tak jak fajnie wspomniałeś, sprzątajmy potem, no to tak jak wiecie, od psiarzy się wymaga, żeby sprzątali po swoim psie.
dobra analogia, no.
I właśnie, żeby, no to jest, to istnieje w świecie, więc jakby udawanie czy zaklinanie rzeczywistości nigdy się nie uda. My psa jesteśmy w stanie treningowo wyprowadzić, tylko że to się nie zadzieje samo. <laughs> Nie, nie będę wam sprzedawać fajerwerków, nie, nie, nie.
Mamy też alternatywę, nad którą pracujemy. To są drony pod naszą marką Spectalite. To swoja publiczna deklaracja.
Że nie możesz, to jest, y, tak, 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 ale poczekaj, ale zobacz, jak się poprawił.
Ale pierwsza publiczna deklaracja.
On... Widzimy się wkrótce.
Do zobaczenia.
Ciao.